Dzień dobry, tu ja mówię, a będę mówił szybko, sprawnie, mam nadzieję, i treściwie, bo znowu jesteśmy na zewnątrz, a coś się dzieje zawsze przy tej okazji z telefonem, po jakimś czasie się rozładowuje czy przegrzewa, dlatego do dzieła. Za mną ściana po ostatnim szlifie, zaraz będzie malowane. To dla tych z Państwa, którzy się ciągle interesują losami ściany, a są też tacy, którzy pytają, co z płotem. Proszę Państwa, będzie się robić wszystko po kolei. Najpierw ściana, najpierw taras, później płot. A przede mną komputer, laptop, ponieważ chcę dzisiaj mówić o Polskim Ładzie, czy tam Nowym Ładzie, to już cholera wie, jak to się nazywa. I bardzo proszę, abyście Państwo cierpliwie zostali przy komputerach, chociaż wiem, że bardzo, ale to bardzo ciężko Państwa namówić na jakiekolwiek inne zagadnienie niż to, które jest naszym zagadnieniem wiodącym, ale tak już wcześniej mówiłem, no staram się, abyśmy nie zwariowali wszyscy i nie byli sierotami po jednym temacie za chwilę, bo to się w końcu musi jakoś sfinalizować i miejmy nadzieję, że będzie to jak najszybciej. To dziś, proszę Państwa, Polski Ład, a na zachętę powiem, że mamy do czynienia nie z klęską, z tragedią, albo jak mówi młodzież, z zaoraniem. Bo jak Państwo pamiętacie, Polski Ład miał być nowym otwarciem PiS-u. To miała być nowa akcja propagandowa. I co się, proszę Państwa, okazuje? Oto przede mną badania CBOS. Tu też proszę się nie zrażać, ja wiem, co znaczy badanie CBOS, ale właśnie siła tego badania polega na tym, że jest to CBOS, a pomimo tego wyniki tego badania są katastrofalne. Można zacząć od wskaźnika optymistycznego, bo według CBOS 71% Polaków w ogóle słyszało o tym programie Polski Ład, no ale to też jest, proszę Państwa, porażka, no to znaczy, że 1/3 Polaków nie ma pojęcia, o co w ogóle chodzi. To jest wbrew pozorom bardzo wysoki wskaźnik, bo jeśli spytacie Państwo o program 500+, no to z całą pewnością 90 kilka procent, no przypuszczam, że 99% Polaków będzie wiedziało, o co chodzi. Więc już na starcie coś się panom z PiS-u, a przede wszystkim panu Morawieckiemu, który stał się odwróciły proporcje i role, stał się idolem Jarosława Kaczyńskiego. Jarosław Kaczyński na tyle mu wierzy, że powierza wszystkie tego rodzaju grube projekty. No coś się w tym programie na starcie wyłożyło. Co czytamy dalej?
Proszę Państwa, tu już jest naprawdę zaoranie. Tylko 20% interesowało się zaproponowanymi zmianami w ramach tych programów. 20%. Proszę Państwa, to nawet nie jest żelazny elektorat PiSu, bo ja przypuszczam, że ten ciągle gdzieś się tam w okolicach 25% mieści. Zatem tylko 20% w ogóle interesuje się tym programem. Proszę Państwa, co się dzieje dalej? Ano dzieje się to, że 41%, które usłyszało o Polskim Ładzie, źle ocenia założenia, które zostały w nim poczynione, zwłaszcza w odniesieniu do kwestii gospodarczych. Dalej. Dalej. Najbardziej krytyczni wobec tego programu są, proszę Państwa, młodzi. I to już jest ostatnia istotna według mnie dana i to jest aż 55% osób krytycznych wobec tego programu. Co to wszystko, proszę Państwa, razem wzięte oznacza? No to oznacza to, że władza nasza kochana jedzie na ostatnim oddechu, a właściwie już na oparach tego oddechu, że ta prymitywna propaganda, która się rozniosła przez ostatnie 2 lata, ja wiem, że Państwo różnie podchodzicie do tego i uważacie, że PiS uprawiał propagandę od 2015 roku, ja mam o tym trochę inne zdanie, chociaż nie oszukujmy się, polityka z propagandą jest nieodłącznie związana. Propaganda niekoniecznie musi być nacechowana negatywnie, bo to jest słowo, które pochodzi od innego słowa, czyli od propagowania. I niekoniecznie propaganda musi być kłamstwem, niekoniecznie musi służyć złym celom. No, a polityka bez propagandy, czyli bez propagowania pewnych idei, pewnych rozwiązań, najzwyczajniej w świecie nie istnieje. Natomiast, proszę Państwa, PiS dostał czkawki, to dostał wyraźnej czkawki. To jest coś więcej niż czkawka, coś więcej niż zadyszka. To jest kryzys. Kryzys w każdej postaci, bo kryzys zarówno w wymiarze samym koalicyjnym, politycznym, kryzys w wymiarze wizerunkowym, a tutaj idzie kryzys za kryzysem, bo przecież jeszcze mamy te nieszczęsne skrzynki Dworczyka. No i ludziom w końcu się przelało. Przelało się na tyle, że nawet elektorat PiSu, i to ten betonowy elektorat PiSu, nie chce już tych bajek o szklanych domach do 70 metrów kwadratowych słuchać i tych wszystkich nowych projektów, bo Kaczyński po raz kolejny mówi, że tym razem dogonimy Unię Europejską w 2029 roku, jakoś tak w okolicach 2025 mieliśmy dogonić Niemcy, no z tego oczywiście też nic nie wyjdzie. A jeśli władza przestaje przekonywać ludzi i to w momencie, kiedy, proszę Państwa, no co by nie mówić, rozdaje przynajmniej w jakiejś części kiełbasę wyborczą, no to z taką władzą jest bardzo, bardzo źle. To się przekłada bezpośrednio na naszą dyżurną problematyką. Dzisiaj Dworczyk po raz kolejny podkreślił, że 53% dorosłych zgłosiło się i zarejestrowało do eliksiryzacji, a to oznacza, że na pewno jest to grubo poniżej 50% wszystkich osób, które objęli tym programem. Nadal największą tajemnicą państwową jest to, ile osób zgłosiło się w tych najmłodszych grupach, czyli najpierw w grupie 17-16, a później 15-12. No jeśli coś jest objęte ścisłą tajemnicą, jeśli tych danych się nie podaje, no to wiadomo, że tam jest kolejna katastrofa. Proszę Państwa, jeśli PiS rusza z flagowym programem, który miał odbudować zaufanie Polaków, który miał postawić PiS ponownie w roli absolutnego lidera i to takiego lidera, który sobie poradzi ze zdobyciem poparcia na poziomie pozwalającym zdobyć osiągnąć trzecią kadencję, a tu się okazuje, że jest jedno wielkie boom, jedno wielkie bęc, jeden wielki sprzeciw wobec tego, co PiS proponuje ze strony wyborców, w tym najbardziej wiernych wyborców PiS, no to gorszego, bardziej dosadnego sygnału partia rządząca dostać nie może. Ja, proszę Państwa, nieskromnie mówiąc, przewidywałem to od dawna, że to, co robi PiS przez ostatnie 2 lata, odbije się z całą pewnością na ich notowaniach, na ich sytuacji politycznej, bo się musi odbyć. No zwróćcie jeszcze, proszę Państwa, uwagę na jedną rzecz, że całe to eliksirowanie i teraz jeszcze Kaczyński straszy przymusowym eliksirowaniem, bije znów najbardziej wiernych wyborców PiS, bo najmniej wyeliksirowany, proszę Państwa, to jest Podkarpacie i Podhale, no czyli no żelazny, naprawdę żelazny elektorat PiSu, gdzie oni tam nawet w najgorszych kryzysowych czasach zdobywali większość, zdobywali wysokie poparcie. Mało tego, proszę Państwa, kluczowe jest również to, że najmniejszy poziom nie było słowa eliksirowania, to jest wieś, czyli znów elektorat, gdzie PiS ma naprawdę bardzo dobre wskaźniki. Teraz oni po tym elektoracie, za przeproszeniem, jadą i straszą przymusowymi wizytami doktorów, no to po raz kolejny będzie się musiało odbić na tym, co wyczyniają Kaczyński z Morawieckim i proszę Państwa, dobrze, że się odbije, bo w pełni ci ludzie na to zasługują. To jest najmniejszy, najmniejszy z możliwych wymiarów kary. Proszę Państwa, nie wierzymy w nikomu, nie wierzymy w nic. CBOS-owi też nie powinniśmy wierzyć w żadnej mierze, bo to jest instytucja, która całkowicie jest podległa aktualnie rządzącej partii, obojętnie czy ta partia przychodzi z lewa, z prawa, czy ze środka. CBOS zawsze był nie ośrodkiem badania opinii publicznej, ale ośrodkiem kreowania opinii, takiej nieudolnej, kreowania na siłę, na chama opinii publicznej. No jeśli taki ośrodek nie zostawia suchej nitki na flagrowym programie PiS, no to proszę Państwa, z niewiary w nic i niewierzenia nikomu można wyciągnąć i faktów z tym związanych można wyciągnąć tylko jeden wniosek. To jest katastrofalna informacja dla tej władzy. Nie sądzę, żeby w niej wzbudziła jakąkolwiek refleksję, bo to jest też charakterystyczne dla władzy drugiej kadencji, że im bardziej się kompromituje, tym bardziej krzyczy o tym, że to społeczeństwo nie dorosło do geniuszu tej władzy. Ci ludzie są już kompletnie wypaleni, zużyci. To jedno, a drugie, rzucają się sobie nawzajem do gardeł, walczą w ramach frakcji i to jest dla nas pocieszająca informacja, proszę Państwa, dopóki będą zajmować się sobą i to na tym takim poziomie, gdzie się walczy o życie, o byt polityczny, tym mniej będą się zajmować nami. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.